Zapraszam Państwa na kolejny wywiad z dr Bożenną Kędzierzawską. Dzisiejszy, część pierwsza, nosi tytuł Duchy są wśród nas. Druga część już wkrótce. Zapraszamy.
Serdecznie Państwa witam. Proszę Państwa, dzisiejsze spotkanie chciałam poświęcić na temat oczyszczania ludzi, oczyszczania domów, samochodów. Od czego? Od złych duchów, od demonów. Tak, proszę Państwa, nie śmiejmy sobie, to są poważne sprawy. Są demony, są duchy. Duchy można byłoby podzielić na kilka grup. Duchy, kiedy człowiek odchodzi, umiera, duch wychodzi z ciała i idzie przed oblicze Boga. I tam Bóg decyduje, czy idzie do czyśćca, czy idzie prosto już do nieba. Ale są również duchy, które pozostają tutaj na ziemi. One są przywiązane czy do domów, czy do majątków, czy też stały się jakieś straszne rzeczy. One nie mogą odejść, nie mogą oderwać się od ziemi. Są również i demony. Naprawdę są. Chciałam Państwu przytoczyć przypadek jeden i to właśnie w Chicago. To wszystko, co podaję, to z terenu Chicago. Przyszło do mnie małżeństwo. No i żona mówi, że proszę pani, ja w domu widzę różne takie jakieś ciemne chmury przesuwają się, różne jakieś takie jakby muszki, takie chmury muszek na ścianach, w ogóle w powietrzu, w tym domu, tylko w tym domu. No, co dalej? Jak ja się kładę, to pokazuje mi się czaszka, która nade mną jest. A mój mąż uważa, że to moja wyobraźnia, a może i gorzej. Ale co najgorsze, to, że ja widzę, to, że ja czuję, to jeszcze, jeszcze można żyć z tym. Ale co się w naszym domu dzieje? My jesteśmy wspaniałym, udanym małżeństwem. Mamy dzieci, mamy właściwie wszystko, co człowiek mógłby zamarzyć. I jesteśmy tym naprawdę dobrym małżeństwem. Jesteśmy. Ale ciągłe nieporozumienia, ciągłe sprzeczki, ciągłe zgrzyty, ciągle coś tu zimno w tym domu. Zimno, obco i jakoś tak nieprzyjemnie.
No i przyszli. Mąż mówi, proszę pani, no <laughs> uważam, że żona jest w porządku, ale niech pani sprawdzi. Żona mówi, ja też uważam, że jest w porządku, ale bardzo proszę. No i diagnozuje. Diagnozuje oczywiście pierwsza diagnoza, to jest ta od strony fizycznej. Zaczynam zawsze od mózgu i pytam się, co z mózgiem, prawa półkula, lewa, czy tam nie ma. Wszystko idealnie i pozostała diagnoza również idealna. Więc ja mówię, no proszę Państwa, pod względem fizycznym mózg i w ogóle wszystko jest idealne. No ale teraz zabieramy się za część psychiczną mózgu, a może... No, sprawdzam część psychiczną mózgu. Kobieta jak najzdrowsza. Ja mówię, proszę Państwa, tu jest wszystko w porządku. Dobrze, w takim razie biorę ją na wizję. Czy to jest jej fantazja, czy rzeczywiście ona widzi? I mam potwierdzenie. Ta kobieta widzi. To, że ktoś inny nie widzi, to nie znaczy, że ona ma nie widzieć. Nie wszyscy mają ten dar, bo to jest dar. Czy to jest dar, który to jest, powiedzmy, są dary, no ale to jest dar, który sprawia jakiś lęk, ale rzeczywiście widzi. Idę w ślad za tym. O co tu chodzi? Pytam się, czy to jest coś związanego z tą kobietą? Nie. Czy to jest coś związanego z tym domem? Tak. W takim razie proszę podać adres i pytam się konkretnie adres, ta i ten i ten numer, ta i ta ulica. I wchodzę transcendentalnie pod ten adres w ten dom. I co ja widzę? Ja widzę dusze, które są przywiązane w tym domu. Ja mówię, proszę Państwa, ja już teraz wszystko rozumiem. Pani jest zdrowa i psychicznie, i fizycznie. To, że u Państwa coś się źle dzieje, to jest wina dusz. Ale co to jest, jak? Nie wiem. Po prostu pytam się, czy wystarczy tylko i wyłącznie poświęcić? Ona mówi, proszę pani, już był ten dom święcony i świeczki, i kadzidełka, i modlitwy. I dalej to trwa, dalej trwa. Pytam się dalej. W takim razie, jeżeli poświęcenie, modlitwy, świeczki, palenie, jeszcze raz przemodlony ten dom, a jednocześnie coś się z tymi duszami dzieje, one nie mogą odejść. Pytam się, czy wystarczą jakieś specjalne modlitwy? Odpowiedź nie. A zatem co? Egzorcyzm. No cóż, egzorcyzm to jest najwyższa forma i najtrudniejsza. Ja tak się chwilę zatrzymam przy tym słowie egzorcyzm. Co to jest egzorcyzm? To są specjalne modlitwy, które egzorcysta odmawia I dzięki tym modlitwom jest w stanie usunąć wszystkie duchy złe, w ogóle duchy, bo nie tylko złe, jak również demony. Ale to jest potężna sprawa. Z tym nie można się bawić. Tego nie można bagatelizować. My mamy bardzo mało egzorcystów. Dlaczego? Bo mają świadomość czego? Że w czasie odprawiania tych egzorcyzmów to zło wejdzie w nich albo w ich domy, w ich najbliższych. I taka jest prawda. Ja korzystam i robię egzorcyzmy, ale nie bardzo sobie wyobrażam, zupełnie nie wyobrażam sobie, gdybym nie miała daru jasnowidzenia i jasnosłyszenia. Ja bym nie odważyła się. Ale ja cały czas odmawiam, mam oczy zamknięte, czytam, później mam oczy zamknięte i kontaktuję się z tymi duszami. Ja ich widzę, oni ze mną rozmawiają. I to ja mogę z nimi dojść do jakiegoś porozumienia. Tak, kochani, wierzcie, że z duszami można rozmawiać i dusze są cudowne, różne, ale można z nimi porozumieć się. Ja teraz opowiem, co ja zrobiłam w tym domu. Byłam zaproszona, oczywiście modlitwy, świeczka, świeczki, ale zanim myśmy się spotkali, podano mi ilość świeczek. 6. Ja mówię, proszę Państwa, proszę kupić 6 świeczek. Czy jest krzyż? Jest. Wodę święconą ja mam ze sobą. Wobec tego spotykamy się. Przyszłam. No więc w domu wielkie napięcie, no bo co, no bo jak, no egzorcysta to właściwie to jest rzadkością, muszę Państwu powiedzieć. Dawniej bardzo dużo i często właśnie w kościołach księża byli egzorcystami. W tej chwili wiem, że jest trudno o egzorcystów. Po prostu boją się, żeby nie przeszło. Mają rację, mają rację. No, co się dzieje? Przychodzimy, siadamy. Najpierw luźna rozmowa, oglądam dom. Przepiękny dom. Dzieci wspaniałe, pies cudowny, no wszystko cudownie. Ale coś tu się dzieje, coś tu złego. No i po wypiciu herbatki siadamy z całą ufnością. Żegnamy się, modlimy się. Co najpierw ja robię? Po wszystkich pokojach chodzę z wodą święconą i święcę. Przygotowuję ten budynek. Wszyscy ze mną. Żegnamy się. Po wszystkich pomieszczeniach chodzimy. Wracamy do salonu. Siadamy. Panie, proszę o osłonę. Ja mówię, kochani, w tym czasie, kiedy ja będę się żegnała, wy również. Ja będę czytała egzorcyzmy.
I zaczynam rozmowę. Rozmawiam jak z ludźmi, jak z najlepszymi przyjaciółmi, z duchami. Ja mówię, przyjdźcie, pokażcie się, pokażcie się, ja chcę was zobaczyć. Słuchajcie, ku memu zdziwieniu przyszło małżeństwo, mężczyzna, kobieta i czworo dzieci. Ja mówię, a to jest 6 osób, 6 świeczek, dla każdego ducha jedna świeczka. Już miałam pierwsze rozwiązanie. 6 świeczek, 6 duchów. Kochani, kto to był? To byli Indianie. Ja się pytam normalnie po polsku, ale chyba nie ma bariery językowej między człowiekiem a duchem. Stanęli przed nami. Ja mówię, siadajcie. Ten człowiek mówi, mąż, głowa domu, głowa rodziny indiańskiej, piękni ludzie, młody, jakieś 30-40 lat, szczupły, kobieta również i czwórka dzieci. Ja mówię, słuchaj, usiądź. On mówi, nie, nie mogę usiąść. Dobrze, stój. I zaczęłam rozmawiać. Ja mówię, słuchajcie, wy jesteście w tym domu. Czy wyście w tym domu mieszkali? Takie im zadaję pytanie. A budynek ma kilkanaście lat. No więc nie mogą mieszkać. No nie wiem, pytam się. Więc oni mówią, że nie. Czy wy jesteście związani z tym budynkiem, konkretnie z budynkiem? Nie. Odpowiedź nie. Więc ja dobrze. A dlaczego wy tu jesteście? Odpowiedź. I pokazują mi wizję. I wtedy właśnie w czasie tej wizji wszystko widzę. Mają indiański namiot i napadają. Kto? Nie mam pojęcia. To było ponad 200 lat temu, bo ja się pytam, kiedy to było ponad 200 lat temu. Napadają, ktoś napada, ludzie oczywiście, i zostają wszyscy wymordowani. Cała rodzina sześcioosobowa i nawet pies, bo tam pies również z nimi był. I on mówi, myśmy zostali wymordowani właśnie na tej ziemi, gdzie ten budynek stoi. Ja mówię, dobrze, a gdzie byście byli pochowani? Gdzie indziej. Czy tu wasze są kości? Nie. Tylko w tym miejscu nas zamordowano. Ja już nie pytałam, kto, dlaczego. To już nie było ważne. Więc ja mówię, słuchaj, ja was strasznie rozumiem, ja was bardzo współczuję.
Ale przecież wasze miejsce jest nie tutaj. Wyście się bardzo wycierpieli, bo została wymordowana rodzina, to jest jedno straszne cierpienie. A kolejne wy sobie sami zadajecie. Zadajecie sobie przez ponad 200 lat. Zadajecie sobie straszne cierpienie, bo człowiek, dusza wychodzi od Boga i ona musi wrócić do Boga. Ona nie może błądzić po ziemi. Jeżeli błądzi, to ona jest naprawdę nieszczęśliwa. Ja mówię, słuchaj, ty i twoja rodzina jesteście bardzo nieszczęśliwi, że jesteście przywiązani do tej ziemi, do krwi, do ziemi. Żona zaczęła płakać i on w pewnym momencie skrzyżował nogi, usiadł i cała rodzina za nim. I on mówi tak: ja byłem wodzem. I pokazuje czaszkę. Ale ta czaszka to nie była ludzka. To była tak jakby wół, o coś takiego, koń, nie wiem, nie znam się na antropologii, ale to nie była czaszka ludzka. I on pokazuje, że on był wodzem i to był jego herb, czaszka. I właśnie ta czaszka jej się pokazywała, tej pani domu. Właśnie czaszka. Ona nie widziała nikogo, tylko czaszkę. Kochani, wszyscy usiedli, skrzyżowane nogi, ręce na kolanach, w wielkim, wielkim, wielkim majestacie. My, ludzie żywi, i po drugiej stronie stołu duchy. Kochani, ja dalej. Ja mówię, słuchaj, ja odprawię egzorcyzmy. To są potężne modlitwy. Czy pomożesz? Pomożecie nam, pomożecie mnie. Ja chcę wam pomóc, żebyście odeszli do Boga.
Była to pierwsza część wywiadu z dr Bożenną Kędzierzawską pod tytułem Duchy są wśród nas, oryginalnie nagranego i wyemitowanego w Stanach Zjednoczonych. Część druga już wkrótce, a my zapraszamy Państwa na stronę internetową dr Bożenny Kędzierzawskiej uzdrowiciel.com.